Siema, siema, z tej strony Angela. Dzisiaj, zanim wrzucę próbę czasową, ściemniło się, więc pomyślałam, że pokażę wam, co jest nowego w tym tygodniu. Zacznę od auta na podium, a później powiem wam, jakie są premie i jakie zniżki. No to tak, na podium mamy Vapida Torero, tak? Dobrze mówię? Całkiem ciekawe auto, takie Lamborghini troszkę, nie? Stare. Całkiem spoko. Dobra, przejdźmy do tego, co jest razy dwa, premia razy dwa. A więc premię razy dwa mamy na misję od Simeona. Misję. Jest to konfiskata. Jest tu kilka misji typu konfiskata. Niech ja zjadę do nich. O, są. Są konfiskaty. One są premiowane razy dwa. I kasa, i RP. Co jeszcze jest razy dwa? Razy dwa mamy wyścigi kaskaderskie z RC Bandito. Zjedźmy, jest RC Bandito. Co do RC Bandito, RC Bandito jest też na przecenie w tym tygodniu. Nie wiem, czy warto kupić, czy nie. Sami ocencie. I jeszcze premia razy 3. Najciekawsza arena wojny na wszystkie akcje, jakie są dla areny wojny, wszystkie są premiowane razy 3. I jeszcze co do areny wojny, bo tu jest ciekawa sprawa. Mamy fajne zniżki. Arena wojny. Wszystkie pojazdy są na przecenie. Wszystkie możliwe pojazdy na arenie wojny są na przecenie, a dodatkowo modyfikacje też są na przecenie. Macie 50% zniżki na modyfikacje. Także to jest bardzo dobry moment na to, żeby sobie zakupić jakiś pojazd areny wojny i później porobić akcję razy 3. Myślę, że spoko. Dobra, przejdźmy jeszcze dalej. Co jest w zniżkach? Zniżka w Legendary mamy na Italii. Gdzie jest Italii? Jest Italii. 1 200 000. Nie mam tego samochodu, nie mogę nic o nim powiedzieć. Jeśli macie, to dajcie znać, czy spoko, czy nie. I Deviant też jest na przecenie. 250 dolców, tysięcy. Też go nie mam. Dajcie znać, czy warto kupić. Może zakupię. To jest jeszcze stara zniżka. Nie wiem czemu, ale ja przez jakiś czas jeszcze widzę te stare zniżki. Ok, w Legendary to jest tyle. Tutaj mamy zniżkę na czołg ten mały. 1 500 000 teraz kosztuje.
Pewnie ciekawa zabawka, też go nie mam. Być może zakupię w tym tygodniu. I co jeszcze? A, i jeszcze RC Bandito jest na przecenie. Gdzie jest RC? Tu jest RC. Tu jest RC Bandito za 1 000 000, teraz można go kupić. Ta przecena tutaj to jest ta stara. Tak jak mówiłam, ja przez jakiś czas widzę jeszcze te stare przeceny. No i co? No i to wszystko. Widzimy się zaraz w próbie czasowej. W tym tygodniu próba czasowa jest na amfiteatrze w Vinewood. Trwa prawie 3 minuty, także dość długa. Ja tam już zmierzam i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!